Ale nikt nie może trafić. Pierwszy strzał, tylny pancerz. Ale pancer 4 nie trafia, ma już połowę zdrowia, nawet mniej. O, no jeszcze leci pancerfaust. Został zniszczony. Ale czy ten go pomści? Zabij tego sukinsyna. No, jeden zdrowia dosłownie zostało. O, granatami, no w sumie trzeba byłoby mikrować, ale kontrze, o, idealnie, <laughs> aj, dostali. Tylny pancerz na jeden zdrowia. O, rozwalili teraz załogę działa, ale wjeżdża krokodyl. Jeden, tutaj nie ma zbytnio. O, pancerfausty lecą. Tu, tu. A więc kolejne przygody z Company of Heroes 3. A dzisiaj 1 na 1 jako takie 1 na 1 tak dokładnie od Śniega, gdzie faktycznie walczy w 1 na 1 na Bolonie. O Jezu, Bolognese, spaghetti. No to zobaczmy, co się stanie. Gra jako Brytyjczycy, a tutaj Niemcy, no coś nowego, nie. No. Dzisiejszym komentarzem odcinka zostaje. A teraz czas na grę. No i zaczyna nam się bitwa, czyli grają dla nas Śniegu kontra co? Leorique? Leorik? Leoryk chyba będziemy tak jakoś. Leoryk mi się kojarzy oczywiście z Diablo 3, tam był chyba król szkieletów, nazywał się Leoryk. Dlatego całkiem miło mi się kojarzy, bo nie ukrywam, że lubię uniwersum Diablo. Doktrynki już są wybrane doktryki. Kanadyjskie siły szturmowe dla Brytyjczyków. Natomiast po stronie niemieckiej będzie najnowsza grupa bojowa ostatniej szansy z nimi. Oto oni. Pionierzy szturmowi, którzy zostali osłabieni. Ogólnie są cały czas osłabiani, bo znowu wleciał jakiś mikropatch, który znowu zepsuł większość powtórek. Dlatego to jest totalnie świeża powtórka. Ale no, pewnie znowu ich coś osłabiło. No oni myślą, no ciągle są za mocne, ale znaczy w sensie sam w sobie oddział może nie jest za mocny, ale ich uzbrojenie właśnie na STG-44 na podczerwień jest totalnie dalej, wydaje mi się, że za mocne. Chyba że naprawdę ten patch jakoś ich mocno zmienił, bo szczerze mówiąc nie patrzyłem do tego mikropatcha, bo mam to w L-dupie.
Get men on the front line pronto.
Bombę na Kijów, Erectusa od Kutas Records, Homo erectus.
Position's ours.
Kiedyś można puścić, czemu nie?
Spark up while there's time.
Miałem jedno, a rozwalił patch. Ach, no właśnie, też mi się wydaje, że łysy coś tam kręci. W sensie nie wiem, jakie to muszą być zmiany, żeby to rozwalało, a tutaj zmian w ogóle nie widać, więc trochę to jest takie dziwne. No, co tu się dzieje? Dwa razy pionierzy powstali zwyczajni, raz szturmowi, raz oddział grenów. Coś tu się bardzo, bardzo dziwnego musi dziać. Sekcja, mówię, sekcje dosyć groźnie robić na aktualnych patchach, są one najsłabszą piechotą liniową, więc naprawdę trzeba uważać, żeby się nie złapać, że zrobimy gówno i to <laughs> niczego i nikogo nie pokona. Mamy też Vickersa.
MG here, say the word.
Vickers zajmuje. Na razie nie było jeszcze żadnej jatki, żadnej bijatyki.
Sappers, report in.
Tutaj można byłoby tak naprawdę przeprowadzić odcinę, więc nie wiem, dlaczego jeszcze greny się za to nie biorą. Wylecieli na razie bardzo mocno na środek. O, Bananzo, siema widzę. Super nuta, w tym najnowszym mikropatchu nic do nich nie było. A, no właśnie, więc tam jeśli komuś się chce, może sprawdzić tego mikropatcha. Ale mówię, co to tam zmieni? Pewnie w ogóle jakieś bugi, nie? Nawet nie, że balans, tylko po prostu jakieś tam optymalizacyjne rzeczy niezgadne, albo graficzne, coś takiego. No właśnie, no jest sekcja, jest za dobrą osłoną, ale no zwyczajnie... Co on tam powiedział? Is us, is us, is grass, is glass, is us. No, walka na bliskie dystanse, ich jest po prostu więcej. Dlatego sekcja będzie musiała się wycofać. Kolejna sekcja. No, szczerze, tak naprawdę też, jaka jest alternatywa dla sekcji? To jest dobre pytanie. No tak naprawdę <laughs> jest jedna, ale niestety ona nie jest normalnie dla wszystkich, tylko z grupy. Australijczycy. Australijczycy są bardzo dobrym zastępem, jakby, jak to powiedzieć, zamiennikiem, o, takiego słowa szukam, zamiennikiem dla zwyczajnych sekcji. No tutaj akurat steny na taką odległość to za dużo nie zrobią. Sami zostali przygwożdżeni, wszyscy muszą się wycofać. Niemcy mocno kontrolują środek, tutaj ten Vickers dosyć defensywnie, ale powinien chyba wygrać, zwłaszcza że nie ma tutaj miotaczy ognia. O, tutaj infantry attacking i nie dali zneutralizować tego punktu. O, panie kapitanie, co pan tak skacze? Samochodzik się dymi jak w GTA, uwaga, zaraz wybuchnie. Co to tak tu stoi? Komin? Ja pierniczę, widzowie, komin mi stanął. Ale aż muszę wziąć łyka, bo mnie aż gardełko boli. Oh.
Enemy ground forces have claimed a sector.
Dobrze, dobrze, woda z sokiem. Mamy lazaret do leczenia wszystkich oddziałów i pierwsza sekcja jest ulepszona na Lee Enfield z celownikami, ładnie zwiększających ich tutaj obrażenia na daleko i granat poleciał, aj! Oberwali jeszcze z tej strony, muszą uciekać, aj! Najgorzej na świecie. Chociaż nie wiem, dlaczego właśnie Fokus trochę szybciej nie poleciał, ale raczej go zabiją. O, trochę dobrej osłony, no i dupa.
Has been lost to enemy
Niestety, tu jest znowu jakieś tańce. Został załatwiony. No gdyby tędy się wycofał, to miałby szansę, no ale na to nie mamy wpływu. I zostało coś tutaj wezwane. Ostrzał haubicy ze sztabu. Dwa oddziały potężnie wycofują, ale ukradli tego Vickersa. No niestety. Darmowy karabin maszynowy zawsze w cenie. Tutaj nawet na daleko całkiem ładnie go posnajpowali. Ale troszeczkę zabrakło. Teraz uwaga, żeby własna arta nie uderzyła nam w głowę.
Canadians are on hand to join the fight.
O, o. Canadians. Kanadyjczycy się szykują do akcji. Dwa oddziały na jeden. Powinny sobie właśnie bez problemu poradzić. Raczej nie zabiją w odwrocie, bo to steny. To nie jest wcale najlepsza broń. I moździerz, okej. Moździerz w takim razie, żeby przeciwdziałać tym dwóm niemieckim KM, a tutaj Jäger nadchodzą. Ciekawe, czy Greny zostaną zamienione w oddział Jäger albo właśnie Panzergrenów.
Team is awaiting orders.
Punkt zajęty i oczywiście dzięki doktrynce neutralizację wrogich punktów dają ten impuls, który nakłada regenerację na sojusznicze siły. Regenerację zdrówka oczywiście nawet podczas walki, więc to jest naprawdę bardzo dziwna umiejętność, taka znowu bym to nazwał trochę magiczna, jak na standardy Kocha. No ale tak jest. Nie trwa ona jakoś super długo, no ale jednak jest to regeneracja tak naprawdę za friko, za każdą neutralizację punktu. O, tutaj tylko, a, coś nie było impulsów, a wcześniej był, o, stąd teraz leci.
Point is being overrun.
No śmieszne, śmieszne to są rzeczy. Ciekawe, czy przybędą Kanadyjczycy, bo to jest droga piechota, tutaj raczej w śniegu no nie ma zbyt dużo pieniążków.
The enemy has our victory points now.
Ostrzał moździerzowy na punkt. Spoko umiejka też, no wydaje mi się, że znaczy o wiele prostsza do używania niż ta druga, która zmniejsza koszty używania umiejek chyba, nie, w amunicji. A tutaj regeneracja ona zawsze jest dobra, to po prostu zawsze się przyda. A te umiejki, no to już trzeba trochę pomyśleć, przede wszystkim już trzeba mieć jakąkolwiek amunicję, żeby użyć tej umiejki. Ale też potrafi być mocna. Można fajnie właśnie, jeśli ktoś lubi spamować na przykład granatami nasadkowymi, to może być nieźle. Tutaj niestety KM. No, może zaraz tam spróbujemy ogarnąć, tylko może po powtórce, dla przyjemności po powtórce. Tutaj nie ma na razie żadnego ulepszonka. Ci uciekają, a Jäger zaskoczą ich od pleców. Nasadkowy poleciał, ale nie dało rady.
Victory point belongs to the enemy.
Tutaj też leczonko, stacja medyczna i pierwszy STG-44 na podczerwień. Nie, drugi już nawet, no zaczyna się. To jest, mówię, dalej aktualnie w tej mecie bardzo potężna broń. Czy ta muzyka jest najlepsza? No, wierzę na słowo. Pojazd pancerny Humber. Tam wóz nawet, pojazd, wóz. Wóz mi się kojarzy bardziej z takim, nie wiem, wóz do gnoju, nie? Kiedyś takie kobyłka ciągnęła na przykład wóz i tam był gnojowica, nie? Awrantus, Butantus i takie dam dalej po łacinie oczywiście bardzo dobrze znane słowa. Krzysztof Kononowicz tego nauczał.
Bugger me! They've opened fire on us!
Nie, jak on to mówił? Czekajcie. Awrantus, Furantus i Butantus. Awrantus to był bodajże obornik wedle Kononowicza języka, no ale wiadomo, jak to tam mówiło się na Warmii. On nie Warmianin, on Mazur.
Ready for reconnaissance.
O, jest już. Humber jedzie od razu do akcji. Idealnie natrafi tego KM-a, a to jest kradziony? Nie, to nie, a tak, to jest Vickers, dobra. Więc powinien go tutaj trochę pocisnąć. Tymczasem Niemcy, no tutaj leci niestety Panzerschreck jest w drodze. Więc jakakolwiek opcja będzie tutaj dostępna, przeciwpancerna. A Jezu, oni się rozkładają, składają. O kurczę, patrzę go do tego wali. Bardzo szybko. Ty, jakieś buffy nie dostał? Czy no, oni byli wedle gry bez osłony. Ale i tak, z takiej odległości błyskawicznie ich załatwił.
Veterans of Dieppe are reporting for duty.
O, weterani z Dieppe, prawda? Weterani Johnny'ego Deppa meldują się do akcji, czyli Kanadyjczycy. Nadchodzi kolejny oddział Jäger. Ci też są bezbronni na tego Humberka, ale są w żółtej osłonie.
They've cut us off.
Chop the lads.
Territory is out of supply.
Tutaj zostało trochę to odcięte. No greny mogą oczywiście próbować walnąć ze Panzerfausta, ale chyba na razie nie będą tego chcieli. Gdzie oni idą? Idą na razie przez środek. Jeśli by pomyśleli, mogliby też spróbować tędy go bardziej zaskoczyć, nie? I w tylny pancerz walnąć, ale chyba aż na tyle Leoryka tutaj nie stać w jego inteligencji.
Point is being overrun.
Wsparcie moździerza. Ci mają boysy. No, biegną dosłownie na pałę i zostali zauważeni nawet, no i prawdopodobnie nie oddadzą nawet jednego strzału. Dlatego nie opłacało się to totalnie szarżować na pałę.
Lost. We have Canadian veterans baying for blood here, Commander.
Ja pierniczę, że tam weterani kanadyjscy aż się proszą o krew, nie błagają o krew wroga. Mocne. No, można byłoby ich schować oczywiście trochę bardziej w tą osłonkę, bo nawet tutaj za dobrą, zwłaszcza że wróg jest za taką osłoną. I chyba przyjedzie tutaj na pomoc Humber w takim razie na ten zachód. Wy na razie bez żadnego ulepszenia. O, poleciała regeneracja. Kanadyjczycy tutaj, no właśnie to jest przede wszystkim twarda piechota.
Incendiary rollout
I nawet powinna sobie tutaj z nimi poradzić, wydaje mi się.
contact with our sappers.
O nie, saperzy zginęli wszyscy, a tutaj na górze, a KM ich musiał załatwić. No widzicie, nawet ja nie zauważyłem, że oni tam byli, ale zabili, widzicie, no tak jak mówiliśmy, Kanadyjczycy to naprawdę zaprawieni w boju żołnierze. Nie można ich lekceważyć ani trochę, zwłaszcza z doświadczeniem albo ulepszeniami. O, tutaj na gonitwie. I Humberek też wdupala za te wszystkie OP rzeczy, za tego STG i do piachu. O, szturm pionki gryzą glebę.
Victory point under enemy control.
Niemcy muszą, nie, zaraz co oni robią właśnie? O właśnie, budują domek do czołgów i to nie byle jakich. Ale mimo wszystko, no tak z paliwem trochę cienko, więc jeszcze ta znaczy jakby ten Humber bez kontry pozostanie.
Experimental petrochemicals are being integrated across
O, eksperymentalna mieszanka. Bardzo potężna rzecz, ognista. Granaty też są ogniste.
a munitions point to enemy action.
Więc będzie gorąco. Dwóch na jednego plus to STG, to może być ciężki pojedynek. Mają tę regenerację, ale wsparcie moździerza też tutaj zapewnione. O, rzut granatem, a to ten potężny zapalający ten ogień, to jest najmocniejszy granat w grze aktualnie. Przeciwpiechotny oczywiście. O, tutaj jakieś cheaty tam za osłoną.
Ciekawe właśnie, czy tam na tym wschodzie jakieś większe dymy się dzieją. Tutaj trochę flankowanie, ale no na maksymalnym zasięgu. <laughs> Panzer Shreka do nich strzelają, trochę zabawne. Ponieważ oczywiście to przeciwko piechocie nic nie robi. To jest stara generacja, nie? Oni mają pół HP, dalej pięcioosobowy skład. Czyli tylko jeden gościu padł. Teraz tutaj zneutralizują, znowu się wyleczą. Naprawdę to leczonko jest bardzo, bardzo fajne. Ono było kiedyś mocniejsze, więc musieli je osłabić, ale dalej uważam, że jest bardzo przyjemne. KM na drugim poziomie, chociaż tutaj goniony, nie ma chyba żadnych min i Humber może na spokojnie ten pościg kontynuować. Ale czy uda mu się go ich załatwić? No tak mimo wszystko trochę im zostało tego HP, a chyba też nie chce ryzykować. O, Infantry Training, czyli cała piechota brytyjska została ulepszona. No to proszę,
Job's better than fucking paper.
niby dostali regenerację, ale postanowili się wycofać. I co ciekawe, w wycofaniu się znika ten buff. Trochę to dziwne, ale okej.
Tanks requisitioned.
To tutaj miny podkładane.
Place.
I nawet udało się, zanim Jäger to zauważyli. Humber wymaga leciutkiej ochrony i Stoßtruppen. Okej. Wziął sobie też odzyskiwanie wraków? Wydaje mi się, że on ma jakiś chory sen, żeby ukraść tego Humberka, w sensie rozwalić go i zajumać właśnie odzyskiwaniem pojazdów, wraków. Więc trochę śmieszna fantazja, jeśli jest prawdziwa.
He's dead! We're all tore up!
No tak troszeczkę <laughs> stoją właśnie bez żadnej osłony na samym środku. Jäger ciągle manewrują, żeby tylko trafić tego Humberka, ale on się praktycznie cały czas cofa do tyłu. O, ten moździerz zostanie wykryty, został okopany nawet. Sekcja już tylko też na nich czeka. Schowają się do osłonki. Kontakt z cholernym wrogiem, ona statkowo leci. I też zapalające, pamiętajcie, więc jakiekolwiek oberwanie takim czymś to jest no praktycznie śmierć. Śmierć na miejscu. Duża też szansa, że naprawdę całego oddziału. Sztosi tutaj zostają oflankowani przez tego Humberka i wezwali w ostatniej chwili jeszcze ostrzał ze sztabu brytyjskiego pewnie na KM-a. A, to moździerz na razie. O, pięknie trafiło KM-a. O, i Jäger musieli się cofnąć, a tutaj proszę dalej bez zadrapania. Tylko właśnie moździerz musi się złożyć, bo tu granaty mogą polecieć. Kanadyjczycy jednak też odpuścili. A co się dzieje na górze?
What you got for us?
Tutaj chyba to jest Vickers, nie? Tak.
Vickers odzyskany został. To zajęte.
We have 300 points remaining.
No, jest jednak, jedzie wreszcie. Panzer 4. No i na to już trzeba byłoby mieć jakiś czołg linii. O, czołg lekki Stuart. No, prawdopodobnie przydałby się coś cięższego. O, na minkę wpadli, ale tylko jeden zginął. A, cała armia niemiecka rusza przez dym. Na czele z tym Panzerem 4. Na razie bez żadnych ulepszeń, no ale właśnie Humber od razu do tyłu. Aha, tego Stuart akurat co wyjechał na pole. Nie, Jezu, co on tak skacze przez doniczki. Oj, oj, o Jezu, o. Za późny odwrót. A tak naprawdę w ogóle bez odwrotu. No, Panzer 4 jest całkiem skuteczny na piechotę. Dlatego nie można go lekceważyć.
Victory point under enemy
No i teraz ten Stuart tak na tego Panzera to tak średnio. <laughs> O jo! Trafili w budynek w ostatniej chwili, ale tutaj nadjeżdża, który koszet poleciał. Pierwszy poziom doświadczenia, ale to za mało.
You have command points available.
Są punkciki. Ciekawe, czy zobaczymy na przykład krokodyla w tej grze. Od Brytyjczyków oczywiście.
The enemy have taken our territory.
No tutaj boysami, ale to są minimalne obrażenia. To jest tak naprawdę, żeby go połaskotać. Tutaj coś próbują, ale ten KM tak... Aha, bo oni nie mogą wyjść, bo będą widoczni, a tutaj są schowani. O, ale jednak postanowili uciec. Może nie wiedział, z czym się mierzy, nie? Tylko usłyszał i bał się, że granat wleci zaraz do budynku. O, z Piatem się pojawili tutaj Kanadyjczycy. No i broń przeciwpancerna wyjątkowa. I muszę przyznać, że w historii całego Kocha to właśnie w trójce Piat jest najmocniejszy. W jedynce był tragiczny, to było po prostu nieporozumienie absolutne. W dwójce był on raczej słaby, po prostu takie łech. Natomiast tutaj w trójce, no Piat jest dobrą bronią przeciwpancerną.
Victory point is in enemy hands.
Tylko tak naprawdę może go używać dosłownie tylko ta kanadyjska tutaj sekcja, więc <laughs> za dużo go się też nie ma co naoglądać albo jakby większej opinii mieć na jego temat, bo tak rzadko występuje.
Anti-tank crews are on. Our opponent is in control of all victory points.
O kurczę. Wszystkie Niemcy zajęli punkty zwycięstwa, natomiast śniegu ma już no, mniej niż połowę praktycznie. Flarka, bardzo ładnie.
The Posh are pushing hard. We're down to 250 points.
Fartuchy boczne opracowywane dla panzerka. To był mój moment, <laughs> to jest mój moment słabości, nie? Jeśli nie kochasz mnie, kiedy jestem najsłabszy, to nie zasługujesz na mnie, kiedy jestem najlepszy. I tak właśnie Brytyjczycy teraz zbici w drugiej wojnie i tam później Imperium Brytyjskie, gdzie tam słońce nigdy nie zachodzi na całym świecie. No drugi poziom już jest. Tylko no tak właśnie tym piatem fajnie byłoby się skupić. Oberwał, ale to za mało. <laughs> Stuart też próbuje.
Stracony sektor, tutaj ten kam, ale chyba ostrzał ze sztabu leci, tak. Ostrzał z haubicy. I jedni i drudzy musieli się cofnąć. Co to? Sześciofuntówka. No ona już też faktycznie powinno to jakoś lepiej wyglądać, żeby ten panzer się bał, ale ogólnie tak właśnie jakoś nie wykorzystuje tego panzerka aż tak mocno. Trochę się też boi chyba. Wie, że to jest jego jedyny model i tak nie chce też od razu jakby w pełni go tutaj puszczać na pierwszą linię. Kiedy puścisz to arcydzieło? No zapewne po powtórce. Że sześciofuntówka odbija się od tego panzera. Znaczy ogólnie chodzi o to, że w CoH 2 broń przeciwpancerna działała nieco inaczej. Tutaj w CoH 3 ona jest taka jakby bardziej na odstraszanie. W sensie, że wróg ryzykuje, ale na takiej zasadzie, że jest szansa, że dostanie kary, a nie, że zawsze dostanie karę. Ja też chyba nie jestem za tym, lubiłem jak w dwójce działała broń PPANC. Te działa właśnie, że one naprawdę bardzo zawsze mocno biły, były praktycznie niezbędne, natomiast w trójce jest to trochę inaczej i dlatego praktycznie nikt ich nie robi. Ogólnie to jest takie coś, że jakby na maksymalnym zasięgu ona ma bardzo niskie przebicie. Znaczy im dalej, tym mniejsze przebicie, dlatego z tego co wiem. Więc no dlatego to tak te działa PPAN są trochę takie właśnie zamiast paniszować i zamiast karać wroga na daleko, to one tak mają szansę, że go ukarają, ale to nie jest pewne, dlatego tak trochę średnio z nimi. Nawet widzicie, a to co to za pancerz jest, nie? Panzer 4 i to przedni. To nie jest King Tiger. Dlatego to jest takie, no... Tak sobie twórcy wymyślili. Ci tu tak chodzą, chodzą, chcieliby pewnie właśnie te pojazdy bardziej poatakować, ale... <laughs> Nie wiem właśnie, co oni tu chcą bardziej zdziałać. Coraz bardziej wchodzą na teren wroga, czyli odwrót będzie coraz trudniejszy. Prawdopodobnie strzelą raz, o, nawet nie trafili i pewnie do odwrotu zaraz. To tak wygląda, tak pachnie na kino. Nie, tylko nie tyłem, nie tyłem. Tutaj panzer nagle przyjeżdża. O, tutaj trochę w kanapkę zrobili brytyjską. Ale nikt nie może trafić. Pierwszy strzał, tylny pancerz. Ale panzer 4 nie trafia, ma już połowę zdrowia, nawet mniej. Ci bardzo mocno ranni, ale no właśnie uda im się wycofać, bo za dużo Niemców przybyło. Chociaż no na odwrocie też mocno potyrani, ale sztosi. Jeszcze tutaj, o, rzut granatami, tak? <laughs> Dostali kolejnie, uwaga! Rozwalony tutaj silnik w ogóle poleciał. O, ogień ich podpalił. Bardzo mocno ranny, ale no już chyba powinno się udać. O, no jeszcze leci Panzerfaust. Został zniszczony. Ale czy ten go pomści? Maksymalnie doświadczony, zabij tego sukinsyna.
Taking damage.
No, jeden zdrowia dosłownie zostało. Jak to CP taking damage? Jest! Sukinsyn leży i gryzie glebę. A tutaj oczywiście, jeśli ktoś się zastanawiał, jakim cudem Stoßtruppen, który oczywiście nie ma Panzerfausta, strzelili, to jest tutaj. To się głupio nazywa po polsku, bo jakoś wyprowadzić wyprowadzenie Panzerfaustów, tak się to nazywa. O, że tutaj ty, ten Humber naprawdę bardzo dobrze daje. Maksymalny poziom. Dobrze się przysłużył, tylko akurat Panzer go tutaj złapał. No, szybko zaprze jakąś osłonę, o Jezu. Nie, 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 o Jezu, a! O, zaryzykuję czy coś? Nie, nie. O, tutaj idą z piatem, ale nie ma tylnego pancerza. O, ach, nie zdążył wycelować. No, ale oczywiście dzięki temu można... Jeszcze to trzeba ulepszyć. Jezu, to jest CoH2, nie? Masakra.
The Huns have 300 points at the moment.
No, no, Hans, Hans, spoko. No i wtedy właśnie oni mogą sobie strzelać. Wszystkie jednostki piechoty. A że ma dużo amunicji, no to może się w to bawić. O, super, polazł, uwaga, Humber, Humber do tyłu. Dobra, zdążył odjechać. Tutaj znowu Kanada. O, rzucałem granatami. Jo. Też granat poleciał, ale nie trafiony. Ty, tutaj może ten ogień na linii odwrotu będzie. O, co oni tak tutaj zostali za bardzo długo? Bardzo mało zdrowia.
Churchill's tanks with flame projectors are available to rout the enemy.
Tutaj sześciofutówka, no, boczny pancerz, tylko że to kolejny pancer 4. Naprawdę robi się nieciekawie, ale bardzo duże zasoby. Prawdopodobnie zaraz zobaczymy tutaj Churchilla Krokodyla.
Hold firm. The enemy have 250 points left.
Moździerz się złożył. Ci z bojcami, no jakby rzucili granat na panc. Poleciało, dostał tutaj ogłuszenie. Tam ogłuszenie, degwafa, no rykoszet poleciał. A ten Fiat no też mistrzem prędkości przeładowywania nie jest, a nie ma uszkodzonego silnika i ma problemy z amunicją jednak w śniegu, więc też nie może tutaj chyba rzucić tego granacika.
Victory point belongs to the enemy.
A tu leży ciągle ten Vickers, okej, czyli nigdy nie został zebrany, szkoda. Co tam z góry? <laughs> Znowu walnęli. I został dosłownie mu ułamek zdrowia, tylko tutaj się kolejny czołg regeneruje. No, ten odwrót może nie być taki prosty. Zwłaszcza tutaj boczny pancerz jest odsłonięty. O, namierza go. Nie. Znowu zabrakło odrobinę. I na plecach jest oflankowanie, zwłaszcza z tego STG. To będzie ciężki odwrót. Jeszcze KM rozłożony. Jezu, Kanadyjczycy wybrali górną linię.
The enemy is down to 200 points.
Yeah, ale nikt nie zginął jakimś cudem.
O, tutaj Vickers, o nie, ale tutaj obserwacja, ten kontrola Nebelwerfera. Będą lecieć rakiety z góry. Bardzo potężny umiejka, ale za to kąt granat nasadkowy. Rozwalił tego KMA. O, jeden zdrowia i nadjeżdża Churchill. Churchill Krokodyl. To jest przerażająca broń, nie? Tutaj te debuffy, które on nakłada z ognia. Może samo w sobie główne działo nie jest jakieś mega, mega potężne, zwłaszcza na czołgi, ale no wszystko, co jest ludzkie piechotą, to
Critical locations can be designated for a point assault.
absolutnie powinno mieć obsrane gacie teraz.
On your word.
Ten ogień jest morderczy, czy te debuffy, które nakłada tą mieszanką specjalną.
Enemy ground forces have claimed a sector.
A. Nic mu nie mogą zrobić. O, Panzer 4 go flankuje. No właśnie, shit, that was close. Akurat się skończyła obserwacja Nebelwerfera. Ale no widzicie, że nawet taki głupi jeden Panzer 4 może mu trochę narobić. Miotacz ognia mu nakłada debuffy. Niemcy coś mają problemy z naprawianiem tych pojazdów, jakieś to jest dziwne. O Jezu, oni tutaj naprawiają, dostają większe obrażenia. Ale patrzcie, nikt nie zginął, no to zawsze jest CoH3. Tyle obrażeń, a żaden nawet model nie padł. O, dalej, dalej szukają. Tą piechotę mogliby zabić nawet, nie? O, <laughs> rzucili jeszcze flarę. Ostrzał ze sztabu. No, czy tutaj było to konieczne? A, żeby go przepędzić chyba nie. Oni nie mają żadnego ulepszenia, to co oni chcą zrobić? O, granatami, no w sumie trzeba byłoby mikrować, ale kontrze, pro, idealnie, <laughs> jak dostali! Jak się położyli. Granatem zapalającym na pysk od razu.
We are losing a victory point to enemy action.
O Jezu. Podwójny ostrzał.
The enemy has our victory point now.
Uwaga, Humber, Humber. Ja pierniczę, na jeden zdrowia we trójkę się wycofują. A oni nie mogą trafić. Tu poleciał strzał, sześciofuntówka też rozłożona. A jeszcze ten ogień powinien go spowolnić. O, jest, dobra, ogień walnął. Tylko akurat się schowali za budynkiem. Oddział pionierów kolejny nie żyje. Właśnie to działo tak musi się rozłożyć. Obraca się. Tylny pancerz na jeden zdrowia. O, rozwalili teraz załogę działa, ale wjeżdża krokodyl. Jeden. Szybsze przeładowanie odpalone, ale tutaj nie ma zbytnio. O, panzerfausty lecą. Rozwalili mu silnik. No, obróć się, obróć się, bo ten debuff zawsze mógł być, ale jeszcze Kanadyjczycy z piatem na plecy mu wchodzą. Rozwalony. I koniec. Składa broń. No, jaka wojna, ja pierdzielę. Masakra. Kurczę, no to pod koniec to wszystko się wydarzyło. Tylko, no, Niemcy... Oni nie mieli do końca planu, mi się tak wydaje. Takie ani ta doktryna jego nie była jakoś super użyta, Jego jednostki piechoty były dużą mieszanką, dosyć późno przyjechały te czołgi, a nawet jak już były, to właśnie tak bardzo defensywnie, absolutnie defensywnie stosowane, przez co nie miały one takiej wartości, nie? Bo bały się go, właśnie jakby się bały, śmieszne, bardzo się bał, mimo że właśnie ci kanadyjska grupa raczej tak nie jest przeciwpancerną, nie? Więc nie wiem, czego on tak się tutaj obawiał, no ale wyszło co wyszło, dlatego dziękujemy za uwagę, widzowie, pozdrawiamy Śniegu za nagranie takiej powtórki. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, a tymczasem do następnego. Ciu.
Che passeranno, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 tutte le genti che passeranno mi diranno che bel fior, e questo è il fiore del partigiano, oh bella ciao.